Dzień dobry. Jest to odcinek o moim dniu, dniu montażysty. Jest godzina dziewiąta, a ja sobie wstałem. Wczoraj do pierwszej montowałem odcinek, który pojawi się w lutym, ale to zobaczycie. W sumie to finalnie jest dziesiąta, bo mi się nie chciało wstać. Idę się ogarnąć i idziemy na dół coś zjeść i z psem na spacer.
Cześć.
Dzień dobry, dzień dobry, pieseczek. Kajtuś to jest Kajtuś. <laughs> Ojeju, dawaj. Teraz będziemy sobie pić kreatynkę. Ogólnie to dzisiaj nie mam treningu, nie trenuję, dlatego tak sobie wstałem o takiej godzinie. Ale bez względu czy jest trening czy nie, kreatynka musi wejść. Kreatynka z Olimpa, polecam. No więc ogólnie wróciłem z spaceru i teraz sobie zjemy i jedziemy do fryzjera. Jestem umówiony na jedenastą trzydzieści, za jedenastej sobie wyjadę. Nie wiem jak drogi, bo dzisiaj... No wczoraj padało, było mokro, dzisiaj jest na minusie, więc może zamarznę. Nie wiem. Wczoraj w ogóle mamie kupiłem takie róże, takie ładne. Hehe. No to jedziemy do fryzjera. Ogólnie moim fryzjerem jest kocik z właśnie klanowo z naszego jakby tutaj, z naszej grupy, także jak najbardziej polecam. Fresh siedzi. Poszedłem sobie na stację, kupiłem hot doga. Miałem ochotę, trochę kupiłem. Z kabanosem i sosem amerykańskim. Cudo. No, a tak to jedziemy do domu i przejdziemy do etapu montowania. No to teraz najciekawsza część. Przechodzimy do montowania. Czy jest to najciekawsza część? Nie wiem. Ogólnie pewnie sobie myślicie, a montowania to pewnie sobie odcinek montuję. No otóż nie. Otóż na co dzień montuję dla kanału Lakarnum, także jeżeli oglądacie kanał Lakarnum, to prawdopodobnie jakiś z filmów był po prostu mój. Nie wiem, może był dobry, może był zły. Staram się robić jak najlepiej po prostu. No a teraz w międzyczasie montuję sobie dla siebie te filmiki na Lunixa, także wiecie, możecie wejść, zobaczyć sobie inne też filmiki, nie ma problemu. Więc przeniesiemy się teraz może po prostu na pulpit i będzie kamera trochę inna i wam pokażę co i jak to wygląda. A no jeszcze fryzurka. Pyk, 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 pyk. Siedzi, co? <laughs> Zapraszam tutaj do tego barbera, gdzie strzyże właśnie koci, więc na pewno was obsłuży i dobrze obetnie. No więc generalnie jak wygląda moje montowanie? Moje montowanie dzielę sobie na trzy etapy. Pierwszy etap to jest cięcie, drugi etap to są jakieś tam zoomy, nie zoomy i tak dalej, a trzeci etap to jest dodawanie wszystkich efektów dźwiękowych, wizualnych i dokończanie wszystkiego, żeby było ładnie dopasowane. Aktualnie jestem na etapie cięcia, także jest to całkowicie pocięty odcinek. Są to tylko tak naprawdę powycinane wszelkie przerwy na ciszę, gdzie Paweł mówi y, e, albo w ogóle nic nie mówi. Niektóre są niepocięte, bo to są na przykład fragmenty, w których chciałbym coś więcej zrobić, więc jest tam o wiele więcej do edytowania, więc po prostu je zostawiłem, a tam gdzie jest reszta, jak widzicie, jest po prostu pocięte Na tyle, ile się dało. Oprócz oczywiście intra i outra, bo to sobie robię w ostatnim praktycznie etapie, albo w drugim robię intro, outro osobno. Oczywiście jeszcze przed zaczęciem każdego projektu, jak sobie pobierę te wszystkie pliki, bo Paweł nagrywa w cztery K. Jak dobrze wiecie, montowanie w cztery K może być bardzo ciężkie i wymagające dla sprzętu i programu, jakim jest Premiere Pro, a jak dobrze wiemy, on potrafi się bardzo dużo razy crashować. Raz miałem tak, że mi się crashowało co dziesięć minut po prostu i miałem dostać nerwicy. Więc co pierwsze sobie to robię sobie proxy, po prostu tworzę sobie proxy do każdego pliku wideo, żeby go skompresować do mniejszego pliku, który jest Full H D, przez co moja praca jest płynniejsza, nic się nie zacina i jest dobrze. Oczywiście, jak to na Premiere Pro przystało, crashe i tak występują. No i gdy zrobię sobie proxy, dopasowuję klip jeszcze plik audio, obniżam głośność, dodaję pewne efekty na dźwięk, no i tak naprawdę można przystąpić do cięcia. No w cięciu akurat u Pawła wygląda w ten sposób, że po prostu trzeba dociąć raz, że jego kwestię, to trzeba jeszcze dopasować to z paradokumentem, że kiedy on klika pauzę, to czasami trzeba wcześniej przyciąć, później przyciąć, trzeba generalnie słuchać. Ja mam z tym problem często, bo na przykład za późno daję jego kwestię względem paradokumentu, ale no tak to już mam. Teraz dopiero w tym etapie, który dzisiaj będę wykonywać, będę dodawał zoomy i tak dalej i oczywiście będę dodawał sobie tak zwane marki. Tak teraz to jest pokazane, jest taki mark i ja sobie nim zaznaczam generalnie, że coś w tym momencie chciałem zrobić i wiem, że do tego muszę wrócić. No i po tym drugim etapie jest oczywiście ten trzeci, o którym mówiłem, czyli efekty i tak dalej. Wtedy się już robi taki finalny produkt, czyli to, co widzicie na kanale Lakarnuma. No i gdy już wszystko mi się zgadza, tak naprawdę renderuję to i wysyłam do głównego montażysty Bartka, który to sprawdza i wysyła poprawki, jeżeli znalazł jakieś błędy w filmiku. Ja te błędy znowu poprawiam, odsyłam i on to wysyła do Pawła i tak właśnie mamy finalny produkt na kanale Lakarnum. Więc tak to mniej więcej wygląda. Teraz wam puszczę może tego timelapse'a, jak sobie to po prostu tutaj działam. Prawdopodobnie usłyszymy się, nie wiem, pod wieczór, może jak skończę montować, zobaczymy. No więc ogólnie jest godzina siedemnasta, skończyłem ten drugi etap tych zoomów i tak dalej. I teraz zabrałem się za prezent dla dziewczyny, którego nie mogę pokazać, bo może go jutro zobaczyć na filmiku, więc nie pokażę wam niestety. Ale teraz zrobię prezent i potem zacznę sobie montować prawdopodobnie ten odcinek, także... No i tak jak mówiłem, odcinek jest montowany, nie ma za nim za wiele tutaj zrobionego, ale to był taki luźny odcinek, no bo w sumie co, co tam było do opowiadania, nie za dużo, nie był to ciekawy dzień, ale chciałem coś wam wrzucić takiego w sobotę, jak to wygląda z mojej perspektywy takie montowanie. Montowałem dziś około czternastej do siedemnastej trzydzieści, czyli w sumie takie trzy godziny montowałem, trzy godziny były robione zoomy i tak dalej. To bardzo szybko minął tak naprawdę, bo z reguły to trwa od trzynastej do osiemnastej, czyli pięć godzin, no ale tu się bardzo szybko wyrobiłem, bo było po prostu mało komentarzy. Chwała Bogu. <laughs> Nie, no, oczywiście żartuję. Ale szkołę najlepiej się montuje, no bo szkoła jest krótka i fajna i można dużo podziałać, nie? I człowiek się nie czuje taki zmęczony po takim długim materiale.
Więc co mogę wam powiedzieć, no to by było na tyle w takim razie. Dajcie znać oczywiście, czy wam się podoba taka forma vloga. To jest vlog chyba, nie? W sumie dzisiaj to nagrałem, dzisiaj to zmontowałem. No. Jest aktualnie godzina dwudziesta druga. Do dwudziestej drugiej skończyłem, jeszcze będę robić miniaturkę, także nie zapomnijcie oczywiście o sub, like, komentarz i widzimy się w środę.